Dzień dobry! Właśnie zjadę na sankach!
Nogi na sanki i jedź, no. Hurra. Uważaj! <laughs> Szaleńcy!
Koniec! Koniec!
Jeszcze tam wejdź se tamtędy.
Dobra, jeszcze jeden zjazd.
No to siadaj, ja cały czas nagrywam, chodź.
Dobra!
Tylko musisz uważać tam, jak zjeżdżają. Tu, Zuziu, stąd, stąd. Odsuń się troszkę, żebyś nie... Patrz, patrz jak tam jeżdżą. I te, no. Naciągnij sznurek mocno. No i teraz, bo nikt nie jedzie.
Uwaga!
No. <laughs>
Koniec, koniec! Tato, koniec!
To pomachaj i koniec.
Pa, pa!